Byron Mitchel, sto osiemdziesiąt dwa centymetry wzrostu, siedemdziesiąt dziewięć i cztery dziesiąte kilograma wagi. Taki jest limit. On na wadze miał osiemdziesiąt i dwie dziesiąte kilograma, miał nadwagę, jak go tłumaczył Dawid Kostecki. Prawdopodobnie zjadł coś kalorycznego. Ja zaznaczył Cygan, liczę każdą kalorię, jestem w tej dziedzinie profesorem. Gdyby ode mnie zależało, to nie zmuszałbym go do robienia wagi. No ale widać, że wagę Mitchel zrobił.
Ladies and gentlemen, your officials judging at ringside this championship bout are as follows. Miroslav Brozio, Dave Paris,
Mirosław Brozio, Dave Paris
Bobby Vilo at ringside.
i Taylor będą prowadzić ten pojedynek na punkty.
And your referee, Grzegorz Molenda.
I Grzegorz Molenda w ringu.
And now, the introduction of the principals. First, boxing out of the blue corner,
I w niebieskim narożniku
with the white trim. He weighed in at seventy-nine point three and brings to the ring an outstanding professional record of twenty-nine wins with eight losses and one
widzimy go. Bilans dwadzieścia dziewięć zwycięstw, dwadzieścia dwa wygrane przed czasem, osiem przegranych, sześć przed czasem, jeden remis. W sumie trzydzieści osiem walk. To jest były dwukrotny mistrz świata. Najpierw W B A w superśredniej, potem drugi raz zdobył mistrzostwo świata w dwa tysiące pierwszym, też w superśredniej. Byron Mitchel i jego rywal Dawid Cygan-Kostecki. Bilans trzydzieści siedem zwycięstw, dwadzieścia cztery przed czasem, jedna przegrana przed czasem, trzydzieści lat, a osiem lat młodszy od rywala. Nie miał problemu z osiągnięciem limitu wagowego, tak jak mówił, jest profesorem, jeżeli chodzi o tę sprawę osiągania limitu i liczenia kalorii. Wzrost sto osiemdziesiąt trzy centymetry, a więc centymetr wyższy od rywala. Andrzej Wasilewski, Artur Szpilka. Wszyscy będą dopingować tutaj Dawida Kosteckiego. Tomasz Jagodziński, były senator, niedoszły prezes P Z P N-u.
Okay, gentlemen, listen my command. Fight must, fight must be clear. If I say break, you must break. If I say stop, you must stop. Listen my command. Check your hand.
To były ostatnie uwagi sędziego ringowego Grzegorza Molendy. No bardzo jesteśmy ciekawi, jak spisze się Dawid Cygan-Kostecki. To jest dla niego bardzo e, ciężka walka. To rywal, e, jak e, mówił Kostecki, trochę tak z przekąsem lekceważąco, to nie jest rywal z jego ligi. No ale Mitchel mu odpowiedział, że Skoro Kostecki mówi, że nie jestem z jego ligi, no to jak skomentuję fakt, że to ja zdobywałem Mistrzostwo Świata, a nie jakieś tam mistrzostwo interkontynentalne czy Baltic. Ja nie muszę nic udowadniać, zresztą każdy ma prawo do własnej opinii. W ringu przekonamy są, przekonamy się, co warte są jego słowa. No właśnie, no przekonamy się, co warte są słowa Cygana Kosteckiego w starciu z byłym dwukrotnym mistrzem świata Byronem Mitchellem. Kostecki jest bardzo wysoko w światowych rankingach. Jest, no ta walka, jeżeli wygra, przybliży go do walki o Mistrzostwo Świata. Przypominam, to jest waga półciężka. Pojedynek zaplanowany na dziesięć rund. Bardzo energicznie zaczął Cygan. Cygan jest na drugim miejscu w światowym rankingu W B A, na czwartym w W B C i I B F. Także jest w przededniu walki o Mistrzostwo Świata. No ale trzeba pokonać tę przeszkodę.
No widać doświadczenie. Także Mitchel tu się popisuje różnymi sztuczkami. Zasłony, rotacje. Ale Kostecki spokojnie. Nie podnieca się. Bez nerwów. Ładny lewy, prawy. Odsunął głowę przeciwnika, bo niebezpiecznie Mitchel tą głową balansuje w pobliżu głowy Kosteckiego.
Kostecki miał kłopoty. Miał kłopoty, doznał kontuzji lewej ręki. To było złamanie z przemieszczeniem, złamanie śródręcza. W drugiej rundzie walki z Mokiem, tej ostatniej w Rzeszowie, przeboksował z takim złamaniem osiem rund, włożono mu tam płytkę tytanową, ale wszystko to jeszcze nie zostało zupełnie wyleczone. No zobaczymy, jak się tutaj spisze Dawid. On jest bardzo ambitny, na pewno da z siebie wszystko. I już mamy pierwszy knockdown. Nie godzi się z tym Mitchel.
Na pewno było po ciosie, także nie był to cios mocny, ale, ale będziemy mieli powtórkę i było to po ciosie. Także na pewno słusznie sędzia liczył.
Przez lewy prosty, który bijesz prawej nogi, masz pozycję na prawą rękę i na lewą rękę. Zakręcaj w prawo.
Muszę unik. Po lewej w unik. O, robi. Po lewej robi.
Dobra, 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 dobra. Boksuj długim lewym prostym. Prawy na dół, dalej bijesz i w unik, i przyspieszasz. I nie macie, spokojnie, spokojnie. Pilnujesz ten prawy przez rękę. On bije, bije go krótko. Ten prawy bije krótko, więc nie za blisko. Swój dystans trzymaj i stamtąd przyspieszenie. Po akcji zakręć i znowu akcja. Szczelny, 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 szczelny. Nie dać mu szansy żadnej, dobra? W obronie, sam dla siebie.
Tak dobrze?
Dobrze, dobrze, dobrze. Tu pilnuj tego, bo będziesz się starał wchodzić, wchodzić blisko i zadać sierpowy cios.
O, tutaj jest. Zobaczymy jeszcze raz. Prawy.
Wyeliminować to z gardą. Dobra.
O, i lewy sierpowy. Na pewno było to po ciosie.
A, a więc pierwsza runda dziesięć do ośmiu dla Kosteckiego. Rzucił na deski byłego dwukrotnego mistrza świata. I tak jak wspominałem, miał kłopoty z lewą ręką. Jak mówi na zgrupowaniu w Wiśle, oszukiwał to lewą ręką. Nie mógł nią dobrze zadawać ciosów, ale jak twierdził Dawid, nie ma tego złego, to by na dobre nie wyszło, bo wzmocnił prawą.
No dobry atak teraz Dawida. Lewy z doskoku i prawy sierpowy, ale Mitchel dokonał takiego uniku i ten prawy nie doszedł. Szybkie ma te lewe proste. Mitchel zatrzymuje nimi Dawida. Tam uwagi z narożnika, choć w prawą stronę.
No miałby bić tym długim lewym, uderza tym długim lewym, no i miał uderzać też na dół. I są te ciosy na dół. Dobrze realizuje plan taktyczny trenera Łapina. Szybki, dynamiczny jest Cygan.
Patrzcie.
Znakomity lewy sierpowy.
Ale nie zatrzymują te ciosy Mitchela. Teraz dopiero lewy sierpowy. Wstrząsnął przeciwnikiem, dobrze. Odpycha, niepotrzebnie traci energię, traci siły Dawid. Jeszcze się musi nauczyć tego, żeby nie odpychać niepotrzebnie. O właśnie, z daleka lewy prosty.
Unik przed lewym sierpowym.
No Mitchel to na pewno już trochę przebrzmiała sława. W ostatnich dziesięciu walkach cztery zwycięstwa, sześć przegranych. Tłumaczył, że gorzej mu szło, ponieważ miał problemy osobiste, miał przerwy w treningach, miał problemy natury emocjonalnej i jak twierdzi teraz, już wszystko za nim. Czuje się świetnie, ciężko trenuje.
Ale świetnie w półdystansie tutaj balansuje tułowiem. Chyba troszkę zaskoczył Cygana tym zachowaniem. Dobrze, że kończy akcję Dawid Kostecki po prawym, lewym w tułów. Już dwa razy takie zakończenie i lewy dochodzi.
Narożnik Byrona Mitchella.
On wtedy się gubi, on nie nadąży za tobą, jak schodzisz na boki po akcji i ponawiasz. Oddychaj.
Ale nie ruszaj się teraz.
Lewy sierpowy wejdzie. On prawą rękę, on prawą rękę wysuwa, wysuwa za daleko. On się nastawia na twój prosty cios. Więc kombinację i skończyć lewą sierpową.
Bardzo
Akcentem.
Wątroba wchodzi.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Jeszcze jeden głęboki.
Uważaj na te prawo, uważaj na te jego krótkie ciosy, nie lekceważ. Podnieś ręce, nic się nie stanie, jak podniesiesz ręce troszeczkę. Doły, poobrabiać i skończyć akcentem na lewy sierpowy. I znowu zakręcić.
Tak, to zakończenie teraz widzieliśmy ten lewy sierpowy, ale tak, odchylił.
Straszliwy był ten lewy sierpowy. No widać, że ma dynamit w pięściach, a to jest ta ręka, która była kontuzjowana, no. Słyszeliśmy uwagi trenera Łapina, lewy sierpowy wchodzi. No Dawid sam stwierdził, że wchodzą też ciosy na wątrobę, ale tym razem troszeczkę poniżej wątroby pocelował.
No ale ładnie się Mitchel zachował.
No zresztą była bardzo taka przyjacielska yy, pomiędzy nimi atmosfera. Mitchel mówił, że nie chce nic mówić złego o Kosteckim. Dawid mówił, że yy, też będzie spokojnie. Tym razem yy, na konferencji prasowej, czy nawet na wadze nie było żadnych zgrzytów, tak jak to lubi podkręcić Dawid. Opowiadał, że w windzie rzucił mu się na szyję, niedźwiedzia zrobił Mitchel i mówił, no nie, nie było sensu robić żadnych prowokacji, fajerwerki będą w, w ringu. No i widzieliśmy już kilka takich.
No ale trudnym przeciwnikiem jest Mitchel.
No w końcu to mistrz świata i to jeszcze w tych starych czasach dobrych, kiedy mistrzowie świata byli mistrzami, a nie posiadaczami pasków od spodni.
Tak. Także unika tych szybkich ciosów Kosteckiego. Dobrze się broni.
I co chyba nie za bardzo na rękę jest Dawidowi, to to, że zepchnął go do defensywy.
No teraz prawy na prawy i nie doszedł lewy sierpowy. Dobry, dobry lewy prosty.
A właśnie tu chyba była taka sztuczka, to co usłyszał w narożniku, żeby zrobić lewy zwód i dać lewy sierpowy, bo prawą ręką Mitchel próbuje zbić lewy prosty Dawida i dlatego tę rękę wysuwa do przodu. O,
Jach, mocny był ten lewy sierpowy, ale tym razem był tak już na granicy dozwolonej.
dobry balans tułowiem. Świetna obrony Mitchela. No, dużo urozmaiconych akcji. A lewy sierpowy. A teraz była taka sztuczka, zwód na dół. Lewym prostym popatrzył w nogi przeciwnika Dawid i strzelił prawym, ale jeszcze popisał się świetnym refleksem Mitchel.
I kolejna runda dla Kosteckiego.
Troszeczkę za widoczne to jest. Te, te akcenty twoje są za widoczne, on nadąża. Ty musisz go zaskoczyć.
Czy poczekaj na niego?
Nie, nie, nie. Chodzi o to, to co robisz wszystko, tylko więcej luzu, więcej w tym szybkości, więcej zaskoczenia, a mniej siły. Jasne? Mniej siły. Jednak widać każdy cios. Każdy cios chcesz zadać mocno, tak. Trzeba trafić, pyknąć, tak? I potem dobić. Rozumiesz? Ale to musi być zaskoczenie. Szybkości. Jasne? Po każdej akcji zakręcie, on za tobą nie nadąża. Jak w linii prostej jemu jest o wiele łatwiej.
Seconds out, please. Ring wolny, runda czwarta.
Seconds out. This is round number four.
I czwarta runda przed nami. Słyszeliśmy uwagi trenera Łapina. Zobaczymy, czy będzie je realizował Dawid. No rzeczywiście te ciosy były sygnalizowane. Wkładał w nie całą siłę. A tak jak mówię, proszę, kapitalnie, prawy sierpowy i mamy już chyba po walce.
A, trafił lewy zwód i prawy nad lewą ręką. Chyba nie wyjdzie spod tej liny już Mitchel.
Ale miał zupełnie zamglony wzrok, tak, to już jest koniec.
Tak.
No i to było to, co mówił e, trener Łapił. Łapin, pyknij go i dobij. Najpierw go pyknął, potem dobił.
Tak, lewy, lewy, lewy zwód, bezpośredni prawy. No zobaczymy to na pewno jeszcze w powtórce.
Gratulacje od Piotra Wernera.
Andrzej Wasilewski bije brawo. A koledzy z Polsatu Sport. Piotr Pykiel, Jurek Milewski, no.
Kibicują naszym bokserom.
Ekskluzywna publiczność. Andrzej Wasilewski, Piotr Werner.
Cały czas mówię co roku.
Tak, na zamglone oczy jeszcze ma.
Nie jest widziane często przebywać, ale widzę, że doping jest prawie tak, nie wiem czy nie lepszy na normalnych galach, także wiecie, szacun, nie?
Mocny prawy sierpowy.
Widać, że trenujecie tam po cichu. Widać. Za rok się widzimy z jeszcze lepszym przeciwnikiem, z jeszcze lepszym, efektownym nokautem. Dziękuję.
Owacja dla Dawida Kosteckiego.
Ladies and gentlemen, let's make it official. The end comes at one minute and twenty-two seconds of round number four. Your winner by way of knockout and still the W B C Baltic and W B A Intercontinental Light Heavyweight Champion.
Pierwsza minuta, dwudziesta druga sekunda czwartej rundy. Przed czasem zwycięża Dawid Kostecki. Proszę. Prawy. No chociaż tutaj było odwrotnie. Trener mówił, pyknij go i dobij. Tutaj raczej najpierw go dobił, a potem go pyknął.
A potem pyknął. O, proszę.
<laughs> Bo to ten cios przesądził o wszystkim. To, to, to było już pyknięcie Mitchella. No tak jak mówił Dawid Kostecki, nabrałem pokory, mam idealną rodzinę, mądrzeję, zachowuję więcej spokoju, tutaj jest więcej zimnej krwi w tych akcjach. Znakomicie się spisał, jak mówił, klucz do jego zwycięstwa to jego boks, szybkość, serię, ruchliwość. Rywal nie ma mocnej obrony i wykorzystał to Byron Mitchel, trzydzieści osiem lat, no czas chyba kończyć karierę, no bo okazało się, że ten posiadacz, jak on mówił, z przekąsem pasów interkontynentalnych.